Wiemy, że pracownicy czy obcokrajowcy godzą się na to, żeby pracować czasem poniżej swoich kwalifikacji, ale nadal polski pracodawca docenia to, że tego pracownika może pozyskać.
Dokładnie. Ci pracownicy chętnie podejmują pracę w różnych sektorach, tak jak tutaj wymieniliśmy, ale też przejawia się często na przykład tutaj w mediach społecznościowych taki temat, że no, ale tutaj pracownicy z Ukrainy, czy ogólnie można to nazwać obywatele Ukrainy, korzystają z 800+. No ale odsłońmy to trochę. Czy tu jest faktycznie, Bartku, tak, że więcej korzystają, czy jednak więcej wkładają do tego budżetu?
Według właśnie raportu i ostatnich danych okazuje się, że tu się wspomogę, 2,8 miliarda złotych to były wypłaty takiego socjalu na wprost, tak, czyli programy 500, 800 plus, które my byśmy na wprost mogli potraktować jako świadczenia socjalne, no to był ten koszt, tak, do 15 miliardów wkładu do Skarbu Państwa, więc no, porównajcie sobie Państwo sami te relacje, więc ja bym tego nie demonizował. Rozumiem, że tak jak powiedziałeś na początku, tematy wzbudzają kontrowersje, natomiast spójrzmy też na korzyści netto. Dlatego tym, którzy z pewną lekkością podchodzą do krytyki, no dobrze by było, gdyby zapoznali się z liczbami i wtedy zajęli stanowisko, bo bardzo często pojawiają się komentarze, a też wiemy, że te komentarze nie są podparte żadną merytoryką, więc jak powiedziałem wcześniej, zachęcamy do zapoznania się z liczbami i odniesienia tego do skali udziału w gospodarce, żeby te komentarze czy wypowiedzi, czy też dyskusje były wyważone i oparte o to, co bym określił jako merytoryka.
No, liczby nie kłamią. Takie są fakty.